Cześć, z tej strony Grzechula.
Siema i Mario. Po raz kolejny zapraszamy Was na nasze warsztaty Intimate Workshop.
Tym razem zapraszamy Was do zupełnie nowego miejsca, klimatycznego, sielankowego, z pięknymi terenami, widoki genialne.
Tak, sami zobaczycie, jest to naprawdę magicznie.
A wszystko będzie pięknie okraszone cudownym, fajnym jedzeniem, ponieważ kucharza mamy aż z Indii, także będzie pięknie.
Tak, gospodarz jest wyjątkowy i wyjątkowe rzeczy tworzy na stole, także na pewno będzie i smacznie.
Tak jest. Tak, ale przede wszystkim emocjonalnie, właśnie to, co już wcześniej mówiliśmy. No, zapraszamy Was do naszej przygody, naszego świata.
Tak jest.
Jesteśmy właśnie w miejscu, w którym będziecie się chillować, spać, rozmawiać o fotografii. Zobaczcie sami.
Jak zawsze będzie dużo fotografii, także widzimy się w październiku
Tak, wszystko znajdziecie informacyjnie na naszych socjalach, tak, na stronie, na Facebooku, Instagramie i tak dalej, także śledźcie.
i czekamy na Was.
Tak jest. Do zobaczonka.
Trzymajcie się.
Hej!